Mam tutaj do przetestowania zapachy marki Icon16. Marka, która została współtworzona z Kubą Błaszczykowskim. Dla mnie Kuba Błaszczykowski to niesamowity autorytet. Dla mnie to piłkarz, który reprezentuje charyzmę, wytrwałość, siłę, konsekwencje, mnóstwo takiej autentyczności. Dlatego z ogromną radością przetestowałam te zapachy i mogę Wam jedno powiedzieć. Te zapachy to fantastyczna jakość w bardzo rozsądnej cenie. To luksus, na który może pozwolić sobie każdy. On Point. Zapach dla mężczyzny, który wie, czego chce. W otwarciu cytrusy, w sercu cynamon i trochę lawendy, a w bazie słodycz i drzewne akordy. Authentic. Zapach drzewno-korzenny, przepiękny różowy pieprz. Niesamowicie fajnie zblendowany z jaśminem i z drzewem cedrowym. Unique. Świeży, rześki, autentyczny. W otwarciu mnóstwo soczystości, a jednocześnie takie cytrusy, prawdziwe, naturalistyczne nuty morskie. Manifest. Zapach absolutnie orientalny, drzewny, przepiękny eukaliptus w otwarciu, trochę goździków, ud i skóra. Unstoppable. Zapach, który cię nie zatrzyma i to dosłownie. Drzewno, zielone, trochę rześkie, ale jednocześnie trochę pikantne nuty. Wszystkie te zapachy zasługują na poznanie. Wszystkie te zapachy są ultra trwałe, więc naprawdę zachęcam, wpadajcie do Rossmanna i poznajcie je i wybierzcie dla siebie najlepsze.